No cześć, sorry, trochę dawno mnie nie było, wiem, żadnych nowych filmów, niektórzy na nie czekają. Dzisiaj akurat będzie recenzja regulatora, tak, fabrycznego, który do mnie dotarł na naprawę. I chciałbym Wam pokazać, jak wygląda regulator za 400 zł. Tak, za 400 zł, który oczywiście jest uszkodzony, bo będzie, no nie ma innej opcji. Oczywiście firma to jest nie wiadomo co, nazwa jego to MPPT 120D. Dobra, w porządku. 15. Produkt patentowany, 15 lat specjalizacji w kontrolerach solarnych. 15 lat. To chcecie coś zobaczyć? No pewnie, że chcecie, nie? Patrzcie. Widzieliście kiedyś coś takiego? Tylko kurczę, ciężko dranie jest postawić. Widzicie już to? Nie, to nie kłamie aparat. Nie, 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 nie kłamie. Tak. Ten radiator, słuchajcie, o tak będzie lepiej, może widoczny. Jest po prostu, słuchajcie, maksymalnie krzywy. Jest po prostu krzywy. Te tranzystory, które tam są w środku, tego nie będzie widać, ale one tak naprawdę to wiszą w powietrzu. Zresztą już nawet widać krzywiznę nawet radiatora stąd, nie? No. Wiszą, słuchajcie, to wszystko wisi w powietrzu. On się ugotował. No, oczywiście zrobił zwarcie potężne. Na przykład tutaj bezpiecznik jest 40-amperowy, gdzie powinien być 25 maksymalnie, no 30. I zabił od razu mój regulator, nie? Robiąc zwarcie. Teraz tak jeszcze Wam pokazując w tym kierunku. No radiator jak radiator, no, wielkościowo i powiedzmy powierzchniowo byłby ok. Ale jeden numer. Jak mamy tranzystory, zobaczcie, jaką ja mam grubość. Jaka tu jest grubość. No prawie zero, tak? No i termiczne hotspoty się stworzyły. Radiator zanim zdążył oddać ciepło na boki, to już podbił temperaturę tranzystorów. No i zatłukł ten mój regulator, jednocześnie zabijając się sam. No i to dosyć poważnie. W ogóle zresztą przeróbka teraz w ogóle naprawa tego, żeby zrobić to porządnie, to będzie naprawdę No, ładnych godzin kombinacji i prawdopodobnie również frezowania radiatora spod spodu, chociaż mam nadzieję, że ja tego uniknę, ponieważ niestety będę musiał zrobić patent. Nie, że dokręcamy te dwie śrubki i one tutaj przez laminat, słuchajcie, dociskają te tranzystory. O, nawet widać na narożniku z prawej strony, patrzcie, jaka się szpara tworzy. To, o, tu też to dobrze widać dosyć, tam z tyłu, o. Tranzystor w ogóle nie dolega. W ogóle nie dolega. I będę musiał zrobić to tak, że tranzystory będą oryginalnie zamontowane przez płytę i dopiero zamontowane, a tych śrub już nie, po prostu tutaj nie będzie. No, tak jak ja mam zrobione u siebie, proszę. Trzask, przykręcone do radiatora. Mamy tu jakieś śruby? No nie mamy. No, tu mamy 42, też ciekawostka, ale to o niej opowiem może w następnym filmie. Dwie czterdziestki. No. Tak to by po prostu wyglądało. No, słuchajcie, regulator za 400, który mam nadzieję, że uda mi się w ogóle odpalić i naprawić. No, jest tutaj kilka takich scalaczków, które nie są zbytnio dostępne na polskim rynku i prawdopodobnie będzie trzeba ściągać, o ile, nie, mam nadzieję, że nie są uszkodzone, że nie jest uszkodzone sterowanie. Chociaż zwarcie tu musiało być bardzo duże. No mówię, jak Polek mój, no to musiałby naprawdę spory strzał pójść. I co ja mogę Wam jeszcze tutaj powiedzieć? No po prostu będzie wojna. Będę musiał go rozkręcić. Wyjąć te, podejrzewam, podrobione tranzystory, bo to już na takie ostatnio trafiłem w dwóch przetwornicach, które naprawiałem 12 220 V. No i zobaczyć, jak poprawić fabrykę. Tak, poprawić fabrykę. Wiem, że to już poprawiałem przetwornicę taką kilowatową. Też właśnie tranzystory, słuchajcie, były krzywo osadzone, ledwo dolegały do radiatora, wybuchły dwa komplety tranzystorów, przetwornica martwa. Serwis nawet nie chciał się tego podjąć, fabryczny. Ja to naprawiłem. Fakt, trochę to kosztowało, ale jest zrobiona, chodzi do dzisiaj dnia. Co ciekawe, nawet jest na lepszych tranzystorach niż był oryginał. Też jakiś dziwny wynalazek chiński. I po prostu no będzie trochę z tym zabawy, ale że ja już powiedzmy takie przeróbki robiłem nieraz właśnie, to no po prostu damy sobie radę. No ale słuchajcie, kurde, tak krzywy radiator, no widać to. No to widać, to nawet stąd widać. No to przepraszam, jak ktoś robi 15 lat specjalizacji w kontrolerach solarnych, to przepraszam, ja jestem tylko amatorem, tak? <laughs> Tak? No. Będzie wesoło. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej.